Vlogmas dzień trzeci.
Vlogmas dzień trzeci.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Dzisiejszego vloga zaczynamy od wrzucenia nowego vlogmasa z bardzo śmieszną nazwą. Jestem ciekawa, jak na to zareagowaliście. Kapi tutaj próbuje się rozbudzić, proszę, masz czapeczkę już.
O!
Bo dzisiaj musimy kupić choinkę, misiu. Mam nadzieję, że uda nam się znaleźć. Wstawaj!
O Jezus, jak sobie myślę o tej choince i o tej wielkiej, którą mieliśmy, to...
A, a w tym roku będzie taka sama. Tak. Miałam tutaj taką piękną kompozycję, ale Kapi mi zabrał kanapkę i...
Pie piękną kompozycję. Ja wziąłem, żeby posmarować ci. Dobrze, masz.
O, wow, dziękuję. Dzisiaj na śniadanko mamy twarożek z czosnkiem. W tle mamy Modern Family.
I, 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 i tak, i zaraz jedziemy po...
W ogóle patrzcie, jaka rozro- jak rozrosła się monstera. Zasłania nam aż telewizor. Coś trzeba będzie z tym zrobić, bo jak tak dalej pójdzie, to nie będziemy <laughs> oglądać. Ale mega. W ogóle zauważyłam, że ona rośnie, zaczyna puszczać liście, głównie jak zaczyna u nas grzać, nie? Rok temu tak samo puszczała.
Tak, jak jest, jak jest paruwa u nas w domu, bo Okcia grzeje na maksa, to wtedy, no właściwie teraz od czasu, kiedy jest ogrzewanie, to dwa liście urosły.
No. Tak. No, te dwa liście.
Te największe oczywiście.
<laughs> I najjaśniejszy, najładniejszy kolorek. Jedziemy po choinkę! Uuu, jestem taka podekscytowana, ale nie możemy dojść do porozumienia. W sensie według mnie to w ogóle nie ma żadnej dyskusji, ty sobie tylko tak żartujesz.
Nie.
Kapi chce w tym roku małą choinkę.
Nie małą, troszkę mniejszą. Nie mówię, że małą, że musi być mała, tylko troszkę mniejsza.
Nie! Nie! Bierzemy taką jak rok temu, identyko.
A zresztą duża choinka doprowadziła do tego, że było tam dużo stworzeń, których oczywiście ty się bałaś i ja musiałem ze wszystkim walczyć.
Ale w tym roku nie śpimy już przy choince, więc nie ma problemu. <laughs>
No tak, nie ma problemu. No zaraz zobaczymy. Będziesz siedziała przy choince i będziesz patrzała i będziesz szukała specjalnie.
Tak, tak.
Za każdym razem jak wchodzimy do klatki, Okcia też patrzy i rozgląda się, czy nie ma przypadkiem czegoś, żeby się wystraszyć w tym momencie.
No bo to jest fobia, no. Muszę sprawdzać.
Nie, to, to jest, to jest chore.
No, <laughs> no tak, chore. Są choinki. Ty to byś pewnie chciał taką.
Czekaj, no na przykład taką.
Nie, poza tym to jest nie ta, bo my chcemy jodłę kaukaską.
No tu jest, ale one są małe.
No małe, tam z tyłu są jakieś większe.
Tu jest piękne, patrz. Ale podrożały, o dziesięć złotych podrożały.
<laughs>
Rok temu chyba było za dziewięćdziesiąt dziewięć, nie?
Tak, coś takiego.
No tu są te jodły kaukaskie.
Dobra, idziemy zobaczyć.
Ale czuć choiną.
Ja nie czuję. Jezu, jakoś tak dziwnie powkładali te choinki w tym roku, że nie idzie zobaczyć w ogóle, jak one wyglądają.
No, rok temu było znacznie lepiej to zorganizowane, a teraz to ja nawet... O!
Mm.
No.
Ale bycza.
To, to coś nowego.
Ale jest niższa niż tamta.
No to jest o tyle łatwiej, bo tamtą i tak ścinaliśmy przecież.
No i co?
No i tą też.
Ale lepiej, żeby była węższa, a wyższa niż szeroka i niższa.
Misiu, ale ona i tak będzie praktycznie do sufitu, bo jeszcze przecież to stanie na tym poduściku tak.
A tu jeszcze będą bombki i ona jeszcze pójdzie szerzej.
No i co z tego? A jak ona wygląda?
No i co z tego, że nie mamy tyle miejsca?
Ładna jest czy nie? Ładna jest czy nie? O patrz, Krix za darmo znalazłem.
Nie, nie jest ładna.
Nie jest?
Nie, bo jest łysa u góry i, i dużo ma na dole. <laughs> Nie no, zobaczcie, jak te choinki są potraktowane. Ona jest tutaj cała zgnieciona dosłownie.
No już pomijam to, że zobaczcie, ile tutaj jest miejsca.
No.
Że te choinki w ogóle się tutaj nie mieszczą. Ja musiałem walczyć, zresztą widać było, że walczyłem, żeby ciągnąć.
Tam są ładne, ale to są już wysokie bardzo. No nie wiem, ty chyba nie kupimy dzisiaj, bo mi się nie podobają te dwie.
No, wydaje mi się, że, że też mi się wydaje, że nie kupimy z racji takiej, że to co jest, jest złe, po prostu brzydkie i, i nie wygląda dobrze.
No. Mm. <laughs> Mój model z choinką prezentuje.
Dzięki, jak na, jak te takie stojaki.
Kolekcja dwa tysiące dwudziesty.
No, jak takie stojaki, nie? Proszę, tak wygląda i co?
No. Jest ładna, tutaj piękna, ale u góry ma mało.
No ale jak widzimy, każda ma tak mało na górze.
No. Mm. Mm.
A to i tak będzie bardzo wysoko, że i tak nie będziemy tego widzieć.
Ale jest bardzo szeroka na dole.
Jezu, nic nie widzę.
<laughs> Dobra, wybraliśmy.
Dobra, bieremy tą. Bierem.
<laughs>
Bierem, bierem. Choinka już jest kupiona i my tu w ogóle poczyniliśmy w aucie takie przygotowania. Felgi wyciągaliśmy, posadzaliśmy siedzenia, żeby można było zmieścić choinkę tak jak rok temu. A tymczasem jest dowóz za friko, więc my skorzystamy z tego dowozu. Poczekam, aż pani sobie odjedzie. Dowóz jest za friko, więc o siedemnastej do nas przyjedzie chojnałka, a tymczasem... Oh, na szczęście to już jestem bezpieczny. E, chyba musimy zorganizować jakiegoś fooda.
No, tym razem może nie z miasta, tylko coś domowego.
Tak? Co byśmy zrobili? Wczoraj jedliśmy coś domowego i niestety się skończyło. Było takie dobre, że aż się skończyło. Tak więc musimy coś wykminić, więc jedziemy sobie pojeździć bez celu po mieście, tak zwany pom uskutecznić.
Nie, do bankomatu musimy pojechać. To już mamy cel jeden.
A, no i czyli jednak nie bez celu. No dobra. Dobra, to jedziemy ogarniać sprawy i widzimy się niedługo.
<laughs> Zobaczcie, jaka bida z nędzą. Nie wiem, czy cokolwiek innego jeszcze postawią, ale ogólnie już było powiedziane, że nie będzie w tym roku ozdób świątecznych.
Tak, podobno w tym roku ma nie być ozdób, co jest w ogóle jakieś, jakimś takim lekkim nieporozumieniem. E, pewnie będą się zasłaniać tym, że oszczędzają, ale z drugiej strony jak już to mają, no to no nie wiem, nie wiem.
Mm.
No, dla nas to, no dla nas to nie, no nic ciekawego w każdym razie.
Mm. Nawet nie ma choinki. Jest ramka i jest takie coś. Tragedia. Tak jak Kapi mówił, ostatnio ten obiad tak nam zasmakował, że dzisiaj też go zrobimy. Także lecimy na shopping w Lidlu. A teraz idziemy zrobić jakiś może ciuchowy shopping.
O Boże, tak długo to wszystko było zamknięte, że aż o dziwo, jak zwykle mi się nie chce.
<laughs> Jesteśmy w końcu w domu.
Słuchajcie, kochane.
<laughs> Myślałam, że będziesz w tym czasie pichcić już obiad. Tylko nie to.
A my się zamieniliśmy rolami w tym domu, czy co?
Tak.
Od kiedy? Od kiedy wprowadziliśmy równouprawnienie?
Ehm, wróciliśmy z małymi zakupami. Pokażę Wam, co tutaj kupiliśmy, bo mamy kilka świątecznych rzeczy, właściwie trzy. Byliśmy w Pepco i kupiliśmy poszewki na poduszki. Nie są jakieś szczególnie piękne, ani jakieś yy, ekstra, ale kosztowały po piętnaście złotych jedna. A my nie mamy żadnych świątecznych ozdób na łóżko, więc w tym roku chcieliśmy jakieś kupić, ale oczywiście standardowo za późno się zabraliśmy, więc najwyżej na przyszły rok kupimy sobie jakieś takie fajniejsze. Chociaż te też są spoko, ale po prostu są w innym stylu niż chciałam, więc mamy jedną taką. Tutaj mamy z reniferkiem i taką ze śnieżynką. Mam nadzieję, że nasze poduszki się zmieszczą, bo mamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a to jest czterdzieści na czterdzieści, ale one trochę już są <laughs> wybite, więc powinny się zmieścić. Kupiłam sobie też rękawiczki. W ogóle e, to jest śmieszne, bo kupiłam sobie ciemną kurtkę, żeby nie chodzić brudna, a dodatki mam wszystkie jasne. Więc no, nie, nie mogłam uciec od tej bieli po prostu. I, a i w ogóle do nich chcę sobie jeszcze kupić e, sznurek i nosić tak jak moje szare z zeszłego roku, czyli wiecie, jak, jak dziecko tutaj za szyją, bo to jest tak mega wygodne. Nie wiem, dlaczego dorośli ludzie uciekają od takich rozwiązań, że tylko dzieci z tym chodzą. Przecież ściągasz sobie w każdej chwili rękawiczkę i ona sobie po prostu wisi. No przecież to jest genialne. <laughs> Więc tak, takie rękawiczki, one mają takie futerko, są mega przyjemne i są z Cropa za trzydzieści złotych. I w House'ie kupiłam jeszcze taką vlogmasowo-świąteczną koszulę za dziewięćdziesiąt złotych, czerwona w kratę. Brakowało mi takiej rzeczy właśnie na święta, także w końcu mam. I to tyle tak naprawdę. Kupiliśmy jeszcze masę jedzenia. Właśnie słychać, że Kapi powoli się zabiera za gotowanie. Proszę bardzo. Proszę bardzo, pani domu, w końcu. No od razu jest świątecznie, jeszcze jak tutaj za chwilę będzie choinka, bo chyba za jakieś dwie godziny powinni nam ją przywieźć. No, o, zostawiłam go na sekundę samego w kuchni.
I, idealnie uwidoczniłaś moje piękne zakola. No strzeliłem się w szafkę. Coś, otworzyłem szafkę, podnosiłem coś z dołu.
Teraz wyglądasz jak Harry Potter.
Ta, tylko że on był gdzieś tutaj, a nie gdzieś tam na zakolu.
Ale co za różnica. <laughs>
Tutaj na koronie gdzieś tam, czy gdzie placki się robią.
Idzie Mikołaj z prezentem. Woo!
Ciężka?
No trochę waży, no.
Ale chyba lżejsza niż rok temu, co?
Tak, tak, zdecydowanie. Też widać, że jest niższa.
No, mm, ale o tym za chwilkę porozmawiamy. Teraz trzeba ją wstawić do stojaka. Nie no, zobaczcie. Ona nawet do sufitu na mnie sięga.
I bardzo dobrze.
<laughs> Nie.
Zresztą, najlepsze jest to, że no jakby nie patrzeć, ewidentnie niska to ona nie jest.
Ale widać różnicę. Jeszcze tutaj jest węższa od tamtej.
Tamta miała dwa pięćdziesiąt.
No.
Ta ma, nie wiem, z dwa trzydzieści.
O Jezu, no.
Ale najlepsze jest to, że my daliśmy za nią pięćdziesiąt jeden złotych polskich.
Mhm.
I powiedziano nam, że to ona ma metr pięćdziesiąt, metr siedemdziesiąt.
No nie ma.
Albo ja kłamię i ja jestem troszkę niższy.
<laughs> Mi się wydaje, że ona po prostu została wrzucona do tej y, alejki, na te niższe choinki, bo jest mniejsza po prostu.
<laughs> Może, no ale... Może, może, no ale tam były te...
Ale dosłownie jest raptem z dziesięć dwadzieścia centymetrów niższa od tamtej. Bo tamta y, trochę nam haczyła o sufit, musieliśmy przyciąć.
Do teraz, do teraz jest ślad tutaj.
<laughs> Tak. No, ale jest też węższa. No ale dobra, rozwalamy ją.
No, rozkładamy ją, a...
W ogóle jestem przerażona, bo już teraz, nawet jej nie rozłożyliśmy, a już wypadły ze dwa takie małe pająki.
A nie wiem, czy to pająki są w ogóle.
To pająki są!
Nie, to nie są pająki.
To są pająki.
Nie, to nie są pająki.
To są robaki i pająki. Robaków się nie boję, tylko się ich brzydzę.
To są, to są właśnie jakieś robaczki, bo teraz zabiłem kolejnego.
Ale pająki też, Kapi, no.
To są robaczki.
A co dopiero jak ją rozłożymy. I Kapi chciał, żebyśmy spryskali tą choinkę takim robakobójczym.
Tak. Jest coś takiego, to, się, to jest chyba z brosa, czy z czegoś takiego, taka gaśnica dosłownie, e, co jest na owady pełzające. I moim zdaniem powinniśmy tak zrobić. Powinniśmy to spsikać, wyjść na spacer, wrócić. Zdechnie? Trudno.
No właśnie chodzi o to, że ja nie wiem, dajcie znać, na pewno ktoś z was się tutaj zna na takich rzeczach, yy, bo ja się boję, że po prostu choinka nam padnie, jak tym popsikamy, a nie po to ją kupiliśmy, żeby za dwa dni wymieniać.
Ale
No chyba że znajdziemy <laughs> wyższą, to wtedy może tak.
ja jestem, ja jestem tego zdania, że trzeba kupić tą gaśnicę i trzeba spsikać.
Poza tym w domu, okej, my wyjdziemy i to wywietrzeje, ale na dłuższą metę to i tak ciągle będzie się tu unosić.
Tak. Nieprawda. Nie, to, to je, się ulatnia tylko przez chwilę, zdycha to, co ma zdechnąć i koniec.
Jezu, dobra, dajcie wy znać, jak to działa. No, zobaczymy. Gdzie są nożyczki?
To...
Możesz nożyk sobie wziąć jakiś albo coś.
Mogę nożyk?
Tak.
Dobra, ja jestem barbarzyńca. Tak.
Tak?
Muszę szybko nadgonić.
<laughs> Ach, już czuję pająki, jak po mnie chodzą.
Ja jeszcze nie. Ale za to czuję nasz obiadek.
O, widzę, że ślad nowy na suficie. Fajnie.
O, jest tutaj zaraz...
Ja o tym mówię, jak ja mam nie kupić tej gaśnicy, żeby wyrżnąć wszystkie pełzające guana po tym? No jak ja mam nie kupić? Nie będzie mnie na chacie, to ona będzie do mnie dzwoniła, że muszę biec. Bo rob... Bo takiego pajączka widziała. Dobra, ubieraj się i jedziemy po tą gaśnicę. Pewnie, pewnie w mrówce znajdziemy.
Nie! Poczekamy, jutro będziemy wiedzieć, to wtedy kupimy.
Ale na co ty chcesz czekać?
Na informację.
Chcesz, chcesz się osrać namiętowo, jak zobaczysz pierwszego lepszego.
Ale ja już zobaczyłam.
Tak, to pewnie był robak.
To nie był robak. Oni teraz chodzą po mnie.
No, zdecydowanie, no. I ale czekamy, czekamy na jutro.
Ej, no ona jest śliczna, ale jest za niska. Au.
Może byk?
No.
I co, ładne?
No jest, jest piękna.
Jest też wielka, to trzeba powiedzieć.
Ale jest ciut niższa, no.
No jest niższa, ale jest tak samo rozłożysta jak tamta była.
Tak, ale tamta miała jeszcze tutaj tak więcej chyba, wiesz? No, ale jest śliczna, no.
Jest ciut niższa jest, ale to nie jest problem. Wręcz przeciwnie, nie trzeba ścinać ani dołu, ani góry, bo tam taka knaga jest tam, to ja nie wiem, jakbym to ściął.
<laughs> Jaka ładna! <laughs> Piękna.
No i to nowy ślad jest zrobiony.
<laughs> Mmm, subcio.
<laughs>
E, tam nie widać. Na, na aparacie nie widać, więc się nie liczy.
Mm.
<laughs>
Dobra, obiadus wciągnięty, Okcia jest już na posterunku i przyszedł czas właśnie, żeby otworzyć ten oto tutaj dzień. Jazda! Lecimy z tematem, bo nie mamy pamięci. Dawaj, nionia.
Co tu może być?
Co tu może być? Nie, czekaj, nie, nie wyciągaj. Co tu może być? No, no.
A już mogłam wyciągnąć?
No, trzeba było zgadywać, nie no.
A, dobra, nie widziałam. Nie, no widziałam.
Dobra, teraz to już przestań.
Dostałam czapkę! I jak widzicie, pasuje kolorystycznie do moich rękawiczek. Tak sobie zamarzyłam, Kapi się o tym wiedział. <laughs> Jej, thank you!
Dobra, zakładaj, bo jestem ciekaw.
I chyba pasuje nawet do mojego kaptura.
Do futerka? No prawie. Dawaj, zak...
Super, ale mam ko koczka, musiałabym, o Jezus.
Nie interesuje mnie twój koczek. O Jezus, nie, tylko nie to.
Tylko nie to, muszę pokazać moje długie włosy. No nie. O nie, no proszę.
Uważaj, bo zaraz coś pozrzucasz.
Nie każ mi tego robić.
And what?
No gdyby nie ta metka, to normalnie, patrz, jeszcze kurteczka.
Gdzie masz rękawiczki?
Nie wiem właśnie.
<laughs> Jest, jest. Pokaż, mogę, pasuje to do siebie? No nawet. To, to pasuje bardzo do siebie.
Tak.
To, czyli rękawiczki i to, co masz na łepetynie. No. Dobrze wyglądasz, tylko buty by się przydały albo skiety zmienić. Vlogmasy zresztą, patrzcie, pełną gębą vlogmasy.
<laughs> Jej! W ogóle jeszcze tak się zorientowaliśmy, bo patrzyłam, porównywałam zdjęcie, które wysłaliśmy mojej mamie z choinką naszą nową. Zrobiliśmy sobie zdjęcie jak rok temu. Ja jestem ubrana identycznie jak rok temu, tylko spodnie inne.
Tylko spodnie inne.
Mam nawet te same skarpetki, co na tamtym zdjęciu.
No, a majtki? To ja powinienem wiedzieć, nie?
Nie, majtki mam stosunkowo nowe, więc...
<laughs> Tak więc na tle naszej pięknej choinki zakończymy tego vlogmasa numer ogólnie trzy z naszej strony, ale nie wiemy, wiecie, jak to tam z dniami poszło.
Trzy?
Mam nadzieję, że się podobało.
No jak? Jutro jest trzeci. To to trzeci vlogmas.
No dobrze, no dobrze, ale czy oto on wyjdzie wtedy?
Tak poszło z dniami. No tak.
A, no tak, no to jednak jest wszystko rozwiązane.
I właśnie, po dzisiejszym vlogmasie, tym, który oglądacie, nie wiemy, kiedy pojawi się następny.
To samo powiedziałeś chyba w ostatnim.
Że, że wczoraj?
Tak.
Nie, na pewno nie.
Nie?
Nie mówiłam wtedy nic.
No dobra.
Wtedy wiedziałam, że dzisiaj się pojawi, ale nie wiem, jak, jak będzie z jutrem i następnymi dniami.
To przecież ja nie wiedziałem.
Także nie nastawiajcie się, że będzie, bo może będzie, ale lepiej jak się nastawicie, że potencjalnie go nie będzie.
No, taka taktyka Okci, więc...
Ty mi nigdy nie pozwalasz rozmawiać na koniec. Wiesz, ja sobie dyskutuję z naszymi widzami, a ty zawsze stękasz, że już koniec, Boże Święty.
Więc... Dziękujemy wam za oglądanie. Właściwie ja wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że się jak zwykle podobało. Choinka super. Dajcie znać, czy wy już postawiliście. Jeżeli nie, to czym prędzej ją postawiajcie. I widzimy się kiedyś.
Bye!